Siemanko wszystkim, z tej strony Malinowa Malina i dzisiaj to jest kolejny odcinek z Shakes&Fidget, dokładnie tak. Poziom 79, pozycja 88, zmieniłem gildię na Wallpack. Ale tak, Zielone Wzgórze to znaczy my jesteśmy sojuszem, akademią, czy co tam można byłoby powiedzieć, tak? Siemanko, nagrywam. Pozdro, al. Dobra, czyli co tu się zmieniło? Gryfek mamy na 82 dni. Potionka przedłużyłem też do... Wszystko potki do nowego roku już mam, czyli jest zajebiście. Zapraszam też do Wallpacku, ale... No niestety poszłem stamtąd, żeby tutaj wspomóc z tej gildii naszej. No. <clears throat> Co ja wam mogę pokazać? Lustra, jeden kawałek mi brakuje, którego nie mogę kućde znaleźć, niestety. Klaserik 72,83. Joker, pozdrawia. Patapa. Pata. Pata.pl. To brzmi jak mata, ale pata.pl, pozdrawia. Marcinek 265, pozdrawiamy. X Arnar, siema siema. Dobra, co tu mam na porcie ciekawego? Witaj. Przed chwilą napisał tam. Pozdrawiam na odcinku. Pozdrawiam cię. Następnie witam i pozdrawiam całą naszą gildię, a szczególnie moją mordeczkę. No, Misak, widzisz, jak jesteś lubiany. Marcin 265, pozdrowisz? Tak, pozdrawiam. Tu jeszcze Rudy coś napisał. Jestem Rudy. No to jak jesteś Rudy, no to szacun, nie? Tam nic... <laughs> O, Smile pozdrawia całe it i moje fanki. Smile. Smile. To był chyba taki kolczyk, co się kładzie w wargę, znaczy... No wiecie sami, o co chodzi, ja pierdolę. Dobra, czyli pozdrawiam całą gildię, pokażę wam ją. Joker, poziom 88. Misax, poziom 104, patrzyłem na pozycję. Poziom 87. Arnar, poziom 84. Merlin, poziom 84. Patapal, poziom 79. Ariuna, 69. Czy to przypadek? Nie sądzę. Szymaszek, poziom 88. Akeda, poziom 86.
Dobra, nie będę tych ników czytał. Tak po prostu przejadę. O dobra, Lala XD. Następnie mamy Fevera, poziom 81. Dużo epików miał. Sart, poziom 81. Marcin 265. Tam miał chyba 80 level, tak? Tak. O kurde, tego nie przeczytam, bo nie chcę źle przeczytać, ale poziom 80. Siomo, poziom 80. Ja, poziom 79, zaraz będzie 80 level. Zobaczymy, zobaczymy. Smile, poziom 79. Kolejnie. X, Y, Elender, poziom 79. Rzeźnik 2.2, poziom 78. Detro, poziom 78. Atos, poziom 78. Salfona, poziom 78. Agzo, poziom 78. Ile tych 78? Sniper 2.4, poziom 78. No, jedziesz. Tobi, poziom 77. I jedziemy dalej, jedziemy dalej. Sobota. No ja wolę piątek, ale jak to chce. Sobota, poziom 77. Aha, taki raper, tak. No też w sumie. Asulint. As. Dobra, ale miał 77. Wabie Owce, poziom 77. Borysz, poziom 76. X Rocker, o po prostu Rocker, poziom 76. Jak Pan Zerkam Fagon. Pan Zerka F Fagon, poziom 76, ale fajny nick, nie? Mega Henas, poziom 76. Jedziemy dalej. Mag Dextorka, poziom 76. Ked Rab 123, poziom 75. No to tam poziom X, U, coś tam, Exotic, poziom 75. Następnie Vermi, poziom 74. Simbelejny, poziom 74. Alstrat, poziom 73. Artur 19 1920 1920 71. Erus, poziom 72. Długo jeszcze ta gildia. Saer, poziom 72. Gabriel 00, poziom 72.
Jesus, poziom 72. Otesu, poziom 71. Paw, poziom 71. Gazowy Smales, poziom 74. I Dolan.pl, poziom 35, tak. Czyli, co to oni pisali takiego? Aha, dobra. Nie wiem nawet co chodzi. Złoto, ale zaraz będziemy mieli ten 80 poziom za te 6 sekund. No i ogólnie tutaj mamy już 112%, mieliśmy 114, ale zabrakło kompletnie gdzieś od tego do tego tak HP mu, żeby ich zjechać. I zobaczymy, kto mi napisze gzy. Pięknie, nice'owo. Tak, o to właśnie chodzi. Poziom 80 wbity. I to na odcinku jeszcze, no. Jeszcze jeden pasek jest, to nice'owo, to sobie zrobimy. Tu jest 65, to bierzemy to. Kto tu napisał gzy? Joker oczywiście. Tak. W ogóle jakie to są? No jak widzicie, składka dzisiejsze 20 hawarty. Czyścimy skrzynki, klaserek 60%, 10 piw. Dobra, to spełniam. To spełniam. To spełniam. To spełniam. No kurde, muszę Zielone Wzgórze Ever. W ogóle pokażę wam tu gdzieś screenshota, jak Zielone Wzgórze wygrało z legendarnymi, tak? Tu wam gdzieś screenshota pokażę. Dzięki na odcinku. Tak. No i to by było chyba, ziomeczki, na tyle. Albo czekajcie, jeszcze wam pokażę lochy, jak ja stoję z lochami tutaj. Jak ja tu stoję z lochami. To wam zaprezentuję to wszystko. 3 zabezpieczone, tutaj mam 10 na 10, tu mam 5 na 10, z tym nie mam szans, żadnym nie mam szans. Oj, przepraszam. Szkoda mi grzybów, ale możemy iść do pół HP, już wjechaliśmy. No z tym raczej nie mamy szans, 110 level. A ten ma poziom 102 chyba. O, zjechaliśmy go. No to fajnie, 44 lochy zabezpieczone. No to fajnie, fajnie. Nawet nie wiedziałem, że go zjadę, ale to zajebiście nawet, bym powiedział.
Ciekawe, jaki teraz ma ten jego kolega level. Jeszcze nie mam. No zobaczymy, będzie mieć. No jest do przejścia. A nie będę tracił grzybów. Dobra, bo mam 90, to jest bardzo malutko. Kogo możemy zaatakować? Zaatakujemy sobie Jojoj, bo nie będę atakować zielonych graczy, zielone wzgórze. Chatta po chatta. Chatka po chatka, tak? No i dostałem w pizdę. Jak już mam tak brzydko powiedzieć. No. No więc to by było chyba na tyle. To ja się z wami żegnam i czekajcie na kolejne odcinki. Siemano.